Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem chcielibyśmy Państwu przedstawić aktywne monitory podstawkowe z marki JBL, a dokładnie model 4305. Jest to dosyć fajna, ciekawa opcja, jeżeli nie chcecie szukać osobno wzmacniacza, kolumn, kabli, to naprawdę możecie się zainteresować tą pozycją. Tak więc zapraszamy do oglądania. JBL to marka, która głównie kojarzona jest z przenośnymi głośnikami Bluetooth, systemami kinowymi do domu oraz ich komercyjną wersją, jaką możemy również kojarzyć z takich większych w zasadzie sal kinowych w multiplexach. Ale nie tylko ta część oferty zasługuje na zainteresowanie, ponieważ zarówno linia Classic składająca się z fenomenalnych monitorów oraz takie perełki jak aktywne kolumny, to wycinek właśnie tej oferty, który dedykowany jest również fanom bardzo dobrego brzmienia. JBL 4305 Studio Monitor w zasadzie nie wyróżniają się za bardzo wielkością. Z powodzeniem można je usytuować na półce z komputerem, czy też w szafce RTV pod TV i nie będą nam zajmowały sporej ilości miejsca. Aczkolwiek stylistyka, jeżeli ktoś lubi używać kolumn bez maskownic, będzie szła w taki styl retro. W kolorze czarnym i z maskownicą tutaj już sądzę, że spokojnie mogą one stanąć nawet na półkach również mniej klasycznych wnętrz. Z racji dwóch portów Bass Reflex skierowanych do przodu, nie musimy się tutaj obawiać o ich usytuowanie. W pierwszym kontakcie z tymi kolumnami od razu na przednim panelu jednej z nich widzimy pokrętło regulatora głośności, kilka wskaźników w postaci diod LED oraz selektor źródeł. Oprócz tego uwagę zwraca tubowy przetwornik wysokotonowy HDI, pozwalający na uzyskanie lepszego rozproszenia wysokich tonów. Maskownica skrywa z kolei 13 cm przetwornik średniotonowy, który zapewne pewnie część z Was oceni jako nie mający szans na wygenerowanie odpowiedniej ilości basu, ale nic bardziej mylnego. Ta konstrukcja potrafi zaskoczyć dość mocno rozbudowaną sekcją niskotonową, ale o tym opowiemy nieco więcej w odpowiedniej do tego celu sekcji. W obudowie pracują wzmacniacze w klasie D o mocy całkowitej 300 W, z czego podzielone są one na dwie kolumny i po 150 przypada na każdą z nich, z czego 125 W jest dedykowane do sekcji średnio-niskotonowej, a 25 W to przetwornik wysokotonowy.
Na uwagę na pewno zasługuje tylna ścianka monitorów. Każdy z nich został odpowiednio oznaczony jako primary, czyli kolumna główna, i to na niej znajdziemy pakiet pełen wejść i wyjść, włącznie z gniazdem LAN, jeżeli będziemy chcieli połączyć je z naszą siecią poprzez kabel. Jednostka oznaczona jako secondary posiada wyłącznie gniazdo zasilania, wejście Digital Link służące do połączenia się z tą główną kolumną. I tutaj mamy przesył sygnału na poziomie 192 kHz na 24 bity oraz klawisz synchronizacji bezprzewodowej, bo również w ten sposób mogą się skomunikować między sobą. Chociaż tutaj musimy pamiętać o pewnym ograniczeniu. Jest to ograniczenie przesyłu do 96 kHz na 24 bity. Zapewne zapytacie, skąd wiadomo, że konkretny monitor jest prawym lub lewym i który w jaki sposób ustawić. Otóż na tylnej ściance tego monitora, który jest oznaczony jako primary, mamy przełącznik suwakowy pozwalający na zdeklarowanie właśnie, w jakim układzie jest rozstawiony nasz system i która kolumna jest którą. Ale przejdźmy może do tego, co interesuje Was zapewne najbardziej, czyli jakie porty mamy do dyspozycji. Znajdziemy tutaj w zasadzie sekcję DAC w postaci wejścia optycznego oraz USB asynchronicznego, a w sekcji analogowej no tutaj już będziemy mieli do dyspozycji AUXa 3, który jest w postaci jacka 3,5 mm oraz zbalansowane wejścia XLR, których możemy również tutaj ustawić poziom wejściowy za pomocą odpowiedniego przełącznika. Tak samo jak jest tutaj jeszcze jeden przełącznik, który pozwoli nam na lekkie zdjęcie ilości basu, a dokładnie o 3 dB, co przydaje się w sytuacji, kiedy go mamy po prostu za dużo w pomieszczeniu. Dla osób chcących rozbudować system jest również dedykowane wyjście subwooferowe, dzięki czemu fani zarówno filmów, jak i większej po prostu ilości basu będą mieli możliwość skorzystania z niego. Jeżeli chodzi o możliwości tego rozwiązania, to pozwala ono na korzystanie z wbudowanej funkcjonalności, a więc serwisów strumieniujących jak Spotify czy Tidal, włącznie z plikami MQA, również obsługiwanymi tutaj przez nasze aktywne monitory. Również tutaj znalazł się na pokładzie AirPlay 2 oraz Chromecast, dzięki czemu te możliwości sieciowe tego rozwiązania stają się znacznie większe i rozszerzają na inne platformy, jak na przykład YouTube. Dla tych, którzy są przekonani bardziej do Bluetooth, mamy dobrą informację, ponieważ znalazł się on również na pokładzie. W zestawie dostajemy pilot pozwalający na sterowanie kolumnami, ale to nie jedyny sposób, gdyż możemy to jeszcze zrobić za pomocą aplikacji Harmana Music Live lub ewentualnie jakichś innych, na przykład jak M-Connect. Oprócz funkcjonalności samych kolumn możemy również dołączyć do nich w zasadzie niemalże każde źródło, jak na przykład komputer, laptop, odbiornik telewizyjny lub odtwarzacz płyt kompaktowych, czy też jeżeli macie taką ochotę, to również gramofon. A dla fanów home recordingu również może to być mikser i możemy wykorzystać te monitory również jako takie, powiedzmy, studyjne rozwiązanie. Charakter brzmienia oferowany przez JBL 4305P możemy podzielić na dwa typy i takie też omówimy, mianowicie na to, które wydobywa się z kolumn przy selektorze Bass Contour ustawionym na -3 oraz przy ustawieniu na 0. W pierwszym przypadku mamy do czynienia z przesunięciem się nieco w górę z basem i w zasadzie troszkę ograniczenie jego tych najniższych rejonów i takiej gęstości oraz lekkim odsłonięciem się średnicy, co właściwie jest czymś, czego można by się spodziewać, patrząc na zapis z minusem. Wtedy bas rzeczywiście trochę się nam bardziej utwardza, ale nadal pozostając na takim poziomie znanym z JBL-a i podobnych w zasadzie konstrukcji amerykańskich. Z kolei ustawienie suwaka Bass Contour w pozycji 0 dB opiszemy nieco obszerniej, ponieważ zapewne większość z Was będzie z niego korzystać częściej, a więc ten charakter, który dostajemy z tych dość niewielkich monitorów, jest dość gęsty, ze sporą ilością basu i jego rozpiętością, dzięki czemu w tym zakresie dostajemy rozwiązanie, które w mniejszych pomieszczeniach, ale również tych średnich, takich do 20 m2, spokojnie sobie poradzi bez wsparcia subwoofera i na pewno zaskoczy niejednego z Was. Zakres średnich tonów jest dość naturalny, bez wychodzenia przed linię kolumn, co w zasadzie bardzo fajnie uzupełnia całość charakteru, dając może analogowy to za dużo powiedziane, ale trochę bardziej taki cieplejszy charakter, jak ma to miejsce w przypadku właśnie przetworników opartych o papierową membranę. Wysokie tony są tutaj dość precyzyjne i mocno zaznaczone, a to za sprawą konstrukcji przetwornika wysokotonowego. Stereofonia, tutaj nie należy się o nią obawiać, jest bardzo dobra, bardzo fajna selektywność również towarzyszy temu brzmieniu, więc nie musimy się tutaj obawiać o zbyt małą ilość detali, czy też zmniejszenie jakby czytelności kosztem tych niskich rejonów.
Gdybym miał polecić to rozwiązanie jakiejś grupie osób, to na pewno byliby to poszukujący rozwiązania raczej kompaktowego, gdzie nie musimy wybierać osobno wzmacniacza i kolumn, ale dostajemy rozwiązanie gotowe o konkretnym charakterze. Na pewno również byłyby to osoby, które szukają zestawu do komputera albo rozwiązania trochę zastępującego kino domowe, ale w wersji takiej, nazwijmy ją mikro. To również jest ta grupa, która mogłaby być zadowolona z takich monitorów. Gatunkowo jest to na pewno świetna propozycja dla osób lubiących takie nieco gęstsze brzmienie, oczywiście przy tym ustawieniu bass contour na 0 dB, albo cieplejsze, ale z fajną dynamiką i większą ilością wysokich tonów przy tych minus 3 decybelach. Sądzę, że muzyka klubowa, hip-hop czy też rock może być tutaj dobrym kompanem, ale i małe składy jazzowe mogą brzmieć ciekawie i nadając właśnie takiego bardziej intymnego charakteru. Czy artyści jak Diana Krall czy Sade również świetnie się tutaj sprawdzą. Dziękujemy za spędzenie z nami wspólnie tego czasu. Mamy nadzieję, że materiał się Wam przydał. Jeżeli macie oczywiście jakieś sugestie, czy też chcielibyście się podzielić jakąś opinią, to jak najbardziej zapraszamy Was do sekcji komentarzy. Zachęcamy również do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!